Dzień dobry, Opatkowice, agent z Krakowa wita z południowych rejonów miasta. Zapraszam do trzypokojowego mieszkania o powierzchni 54 m2, znajdującego się na pierwszym piętrze budynku z 2016 roku. Strefa dzienna to kuchnia wykonana z najwyższej klasy materiałów, oddzielona wyspą. Moją uwagę przykuła oryginalna ściana z cegły oraz przestrzeń, jaką udało się osiągnąć, zmniejszając jeden z pokoi. Odwiedzam jedną z niezależnych sypialni, która obecnie stanowi pokój dziecka, a w przyszłości może być wykorzystana na dowolne przeznaczenie. Kilka kroków dalej wchodzę do dobrze zaprojektowanej i wykończonej łazienki z wanną. Barwa światła oraz uniwersalne kolory z pewnością znajdą wielu zwolenników. Czas na drugą, dobrze doświetloną sypialnię z podwójnym łóżkiem oraz szafą w zabudowie. Za oknem mimo osiedla zielony skwer, idealny na spacery. Czas na podsumowanie. Poczucie przestrzeni, dbałość o szczegóły oraz solidne wykończenie mieszkania. Prezentację kończę na dużym balkonie z ekspozycją na południe. Jeżeli chcesz poznać więcej szczegółów, zobaczyć zalety tego mieszkania, zapraszam do kontaktu.